Powiat szczycieński leży w południowej części województwa warmińsko-mazurskiego. W granicach powiatu funkcjonuje sześć gmin wiejskich: Dźwierzuty, Jedwabno, Rozogi, Szczytno, Świętajno i Wielbark oraz miasto i gmina Pasym oraz Szczytno. Pojezierze Mazurskie, w tym gmina Szczytno, jest obszarem wyniesionym w stosunku do terenów położonych bardziej na północ oraz na południe. Budowa geologiczna terenu jest wynikiem akumulacyjnej i erozyjnej działalności ostatniego, najmłodszego zlodowacenia. Olbrzymie masy lodu parły na południe ze Skandynawii. Główna masa materiału osadzała się na krawędzi lodowca tam, gdzie jego czoło przez długi czas stało w miejscu. Tutaj powstały moreny czołowe. Wody wypływające z topniejącego lodowca osadzały na płaskim, wolnym od lodu przedpolu olbrzymie ilości piasku. W ten sposób na południu powstały równiny zwane sandrami, zbudowane ze żwirów i piasków. Marksoby jest to typowe jezioro rynnowe. Zostało utworzone przez wody płynące pod lądolodem. Jest wąskie i mocno wydłużone, położone w kierunku północ-południe. Mniej więcej w jednej trzeciej długości jezioro przewęża się jeszcze bardziej przez charakterystyczny cypel. Jest to zbiornik płytki o wyrównanym dnie, wschodnich brzegach stromych, pozostałych płaskich, miejscami wyniesionych.
Na skutek dużego nacisku grubej powłoki lodowej miękkie pokłady wapienia i iłów zostały pofałdowane i przy dalszym posuwaniu się lodowca postrzępione i porwane. Można je zauważyć w morenach czołowych obok Leman. Sasek Wielki jest także jeziorem rynnowym. Ciągnie się z północy na południe, przy czym najszersza jest część południowo-centralna. Posiada pagórkowate brzegi, miejscami wysokie i strome, miejscami płaskie i łagodnie wzniesione. Wzdłuż zalesionego brzegu zachodniego i przy krańcu północnym znajdują się liczne tereny bagniste i torfowiska. Jezioro składa się z dwóch zbiorników połączonych wąskim przesmykiem. Obok zbiornika znajdują się ciągi moren czołowych. Wody jeziora Sasek Wielki wypełniają jedną z dolin, która leży na zachód od miejscowości Dźwierzuty. Północ powiatu to głównie jeziora i pagórki. Południe to niziny zbudowane z sandrów. Natomiast Szczytno znajduje się pomiędzy nimi i jest swoistym przejściem. Obecnie w badanym przez nas terenie występuje krajobraz młodoglacjalny, który charakteryzuje się występowaniem wielu form polodowcowych. Z czasem nasz krajobraz zmieni się w staroglacjalny. Jeziora zarosną, a rzeźba terenu przestanie być tak różnorodna. Jednak nadal odznacza się on przyjaznymi, przyrodniczymi widokami.